Czy zwolnienie lekarskie lub urlop wypoczynkowy chronią przed zwolnieniem z pracy? Ochrona przed wypowiedzeniem umowy o pracę przysługuje między innymi kobietom w ciąży, osobom w wieku przedemerytalnym, działaczom związkowym lub osobom na zwolnieniach lekarskich lub na urlopach wypoczynkowych. Jeśli przykładowo pracodawca wypowie pracownikowi umowę, który świadczył pracę, a następnie dostarczył za ten dzień zwolnienie lekarskie, to wypowiedzenie to staje się nieskuteczne. Zgodnie z artykułem czterdzieści jeden Kodeksu pracy pracodawca nie może wypowiedzieć umowy o pracę pracownikowi, który przebywa na urlopie lub podczas innej nieobecności usprawiedliwionej, chyba że upłynął okres, w którym może rozwiązać tę umowę bez zachowania okresu wypowiedzenia. Wyłączeniem ochrony przed zwolnieniem podczas usprawiedliwionej nieobecności w pracy pracownika jest ogłoszenie stanu upadłości lub likwidacji. Ochrona przed zwolnieniem nie działa również w przypadku, gdy pracodawca chce rozwiązać umowę o pracę z pracownikiem bez zachowania okresu wypowiedzenia z jego winy. Reasumując, pracodawca nie może wypowiedzieć umowy o pracę pracownikowi, który przebywa na urlopie lub podczas innej nieobecności usprawiedliwionej, takiej jak choroba, opieka nad dzieckiem lub innym członkiem rodziny, tymczasowe aresztowanie, pozbawienie wolności lub pełnienie funkcji samorządowych.